No i witam, kolejny odcinek. Także dzisiaj znowu ceweczki od garreta. Także nabyte po cenie złomu. Ale niestety tutaj już jakiś tam majster już był. Także coś tu naprawiał. Ale tak naprawiał, że szkoda gadać. I no tą cewkę mam tu obadałem, ona jest tu w ogóle, ja tu wyrwany ten kabel, chyba, tak sądzę, wyrwany kabel. Ktoś tutaj wywalił dziurę, to poklejone też tak jest jakoś byle jak. Z początku myślałem, że to ktoś woskiem zakleił. <laughs> A to chyba jest klej na gorąco. Także z tej cewki może coś będzie, ale jak już tak na nią patrzę, widzę, że jest porozwarstwiana. Także wiadomo, czy coś z niej jeszcze będzie. Jak jest porozwarstwiana, jest popękany ten klej tutaj. I zwarci nie ma. Przejście tutaj są na tych drutach. Ale nie wiadomo, czy ona będzie sprawna. Czy ona nie będzie się wzbudzać, jeśli jest mokro. Bo jeśli się wzbudza, to już znakiem tego, że jest uszkodzony, jest gdzieś ekran pewnie zwarty. Coś w tym stylu, także nie do naprawienia. Może tam się uda naprawić. Zobaczymy. I no, przede wszystkim jakiś test. Nawet nie będę, no w sumie nawet nie muszę jej tutaj jeszcze do tego wywalać. Po prostu podłączyć kable i przetestować, czy się nie wzbudza. A jeśli by się nie wzbudzała, no to całkiem możliwe, że jeszcze się ją uda naprawić. Tą małą cewkę, a tą dużą też ktoś tutaj ją naprawiał, ale niestety ją tak naprawił, że <laughs> jej nie naprawił, cewka się nadaje na złom. No ja już ją tutaj sprawdzałem. Te jedne przejścia są tutaj. Jedne zwoje są całe, ale drugie ktoś rozpieprzył. Po prostu poprzerywał tutaj druty, no ja tam próbowałem, sprawdzałem. To może myślałem, że tam jest gdzieś jeden drut tylko przerwany, no to tam bym go może zlutował i by jeszcze może to działało, ale niestety to chyba było całkiem wyrwane. Ktoś tutaj dłubał i wydłubał tak, że poprzerywał te druty tutaj, no i niestety nie do naprawienia. Nie ma przejść w ogóle na tej drugiej stronie. Cewka jest do wywalenia.
Jedynie będzie można korpus odzyskać, no bo nic tej cewki innego nie da się zrobić i tak dalej. Także złom. No to cewka fajniejsza, no bo jest taka trochę większa, to jest jakaś tam Hunter. Całkiem fajna. Ale szkoda, że ktoś ją tak załatwił. I no tam po cenie złomu nabyte. Także można było się spodziewać, że tutaj nie za wiele z tych cewek będzie. Ale zobaczymy tą mniejszą, bo przy tej nic tu się nie da wykombinować. Także jak ktoś się nie zna, no to lepiej własnoręcznie nie naprawiać. No bo po prostu to się później tak źle kończy. I zamiast to tam komuś dać, żeby naprawił tam powiedzmy 100 czy 150 złotach, złoty, no to później musi kupić cewkę za 300 czy 400 zł nową. No. Na pewno te cewki długo nie podziałały, skoro to się sprzedaje. Kurde, ale jest różnica. Jeszcze wam powiem. No. L-Hunter, inna firma robi cewki niż Garrett. Ta cewka jest, kurde, 1/3 lżejsza jak ta o. A to dlatego, że ta cewka jest całkiem klejem zalepiona, że do samego końca. A ta cewka jest jeszcze tak trochę lepiej wyrobiona z tego względu, że kurde, uciekaj. Z tego względu, że uzwojenia są wklejone na jakiś klej, nie wiem jaki, żeby uzwojenia nie latały, coś. Nie wiem, czy to na bazie jakiegoś silikonu czy czegoś. Później jest zastosowane nie wiem, czy w środek, czy coś jest po prostu czymś innym zaklejone. Nie jest do końca, pierwsza warstwa nie jest zaklejana klejem epoksydowym, czy tam jakimś żywicznym, tylko pierwsze jest coś innego, to jest klej. Jakiś trochę jest lżejszy jest i później jest tylko doklejone tutaj, nie wiem ile, może być 5 mm, może 6. Jest zalana druga część, ta górna tutaj i I ta wierzchnia część jest po prostu zalewana tym twardszym takim. To ogólnie jest wykonana lepiej. Nie tak jak w garretowskich cewkach. No, także ogólnie cewka większa mniej waży jak ta mała. Także ciekawostka. No tak już teraz niektóre, tak już teraz zazwyczaj to cewki robią. To nie są zalewane całościowo tą żywicą, bo żywica niestety jest ciężka. Dobra, to tyle ode mnie. Także majstrowo, majstrowo tutaj było. Ale czy coś będzie z tych cewek, to nie wiem. Także tak to wygląda. Kiedyś tam też już jedną jakąś wziąłem za grosza, a niestety złom. I tutaj już też jeden jest złom, a drugi zaraz też się <laughs> pokażę złomem, bo nie będzie można go naprawić. No dobra, to tyle ode mnie, także jak ktoś nie wie, jak naprawiać, no to dać komuś, kto wie, jak to naprawić, tak żeby nie rozwalić dwóch zwojeń. No, i nie robić takiego badziewia, jak tu ktoś zrobił. Że chyba to było chyba, nie wiem, raz? Chyba raz było naprawione. No także takie badziewie ktoś zrobił. W ogóle nie ma gumy. To może ktoś tam nawet zrobił ok, bo to no wiadomo, że trzeba wydłubać i tu się dostać do płytki. No tylko, że to badziewnie tak poklejone jest. No. No i jak już ktoś to wydłubał, no to mógł zrobić to porządnie, nie tak na odwal się. No dobra, ale to nie ja robiłem, także tak to wygląda. No dobra, to tyle ode mnie, także czekamy na kolejne filmy, także będziemy i będę musiał chyba się wziąć trochę za tą 300 i kolegi, zobaczyć to zwarcie. Czy będzie się dało to wyeliminować, czy nie. No i będziemy robić tego Golden Maska dwójkę, będę tam robił kolejne poprawki, także za jakiś czas wrócą do mnie jeszcze tego Golden Mask 3, będę też poprawiał jeszcze i tą wcześniejszą dwójkę też będę jeszcze poprawiał, także będą kolejne tam dodatkowe zmiany na plus. Także ja w sumie mogę nawet pokazać. A także tak to już wygląda, trochę tam zrobiona dwójeczka. I tak. I bo ja wcześniej nie zwróciłem uwagi. No wiadomo, zdarza się, ale to nie szkodzi. Tam ogólnie wszystko zasadniczo działało, tylko że nie działało to pokrętło. Jeśli się dawało na norm, bo jeśli się dawało na norm, to czyli, że można było ręcznie dostrajać Dyskryminację żelaza. Ale że przerobiłem VCO, to nie zwróciłem uwagi, <laughs> że ta funkcja przestała działać. Ale mimo wszystko normalnie wykrywacz, dało się korzystać z wykrywacza, bo po prostu jak włączyliśmy na full, to mieliśmy pełną dyskryminację w działaniu, tak. No ale teraz <clears throat> już praktycznie to rozwiązałem. Ta funkcja będzie zasadniczo już wtedy niepotrzebna z tego względu, że to tylko miało taki, to na takiej zasadzie działało, że jeśli przyłączamy na full, to mamy dyskryminację ustawioną na jakimś stałym punkcie, że nie musimy dostrajać go ręcznie, tylko pstrykamy i mamy już po prostu włączoną dyskryminację. Na on, na off to jest dyskryminacja wyłączona i wtedy można było uruchamiać jeden ton albo dwa tony. I w sumie tak jak było na off i to wtedy mamy jeden ton oryginalnie. No i nie można korzystać z dyskryminacji tutaj. Wtedy to coś takiego jak na offie mamy, to wtedy działamy jak w almetalu. A na normie, no to mówię. I wtedy możemy też jej praca w jednym tonie i możemy wycinać tutaj tam żelazo. Ale później jeszcze jak przyłączaliśmy to VCO na przełączniku, to mamy dwa tony. I wtedy na przykład jak mamy na fullu, to mamy żelazo wyciszone, no zdyskryminowane i na pokrętle możemy sobie herce dostrajać na naszym przerobionym VCO. Na off mamy znowu w dwóch tonach, czyli ta modulacja ona się tutaj zmienia, żelazo w przeciwną stronę, a kolor w przeciwną. Ja już <clears throat> trochę nad tym posiedziałem i pokombinowałem, więc będzie coś można tam jeszcze wykombinować. Ale na razie się muszę z tą dyskryminacją tutaj jeszcze uporać. Czyli że włączamy na norm, czyli że możemy tutaj to audio żelaza tutaj ogólnie tą dyskryminację wycinać i ją jeszcze spróbować zmodulować tutaj. I dodatkowo będzie jeszcze prawdopodobnie, jeśli się uda to zrobić, to jeszcze tego przełącznika nie będzie. I ten przełącznik całkowicie zastąpi VCO i ta dyskryminacja tutaj na tym przełączniku, a tutaj prawdopodobnie będzie i drugie VCO od ustawiania tonu żelaza dodatkowo. Także będą takie kolejne poprawki. Bo ogólnie to jest dobre, jeśli ktoś korzysta bardziej manualnie z wykrywacza, wtedy już nawet taka dyskryminacja nie jest za bardzo potrzebna.
Bo nawet można byłoby na przełączniku zrobić albo metal full dyskryminację, która wycina duże żelazo i na pograniczu ustawić sobie dyskryminację tam tutaj na pokrętle, że mamy gdzieś to żelazo przyłamywane wtedy po prostu bardziej <laughs> funkcje analogowe. No dobra, ale zobaczymy. Jak wyjdzie, no to będzie fajnie. No dobra, to tyle ode mnie, także trzeba siedzieć, no i znowu robić, także cały czas coś trzeba tam, jakieś pomysły nowe, coś trzeba poprawiać, to, tamto, jakieś co właśnie te cewki. No dobra, także zobaczymy co i jak, także będą kolejne odcinki. Cześć.